Przygotowałem się nieco inaczej niż zwykle, to znaczy uzbroiłem się w wędki castingowe. Normalnie łowię na casting praktycznie tylko i wyłącznie na jerki. Natomiast postanowiłem w tym roku łowić dużymi gumami, kotletami. W związku z tym nie tylko przygotowałem jerkówkę, ale również wędkę do rzutu. To jest wędka typowo pod kotlety do rzutu. Długość 2,28, wyrzut do 130 gramów. Też uzbrojona w multiplikator serii GP Concept. Nawinięta, gruba, pleciona 0,22. No, multiplikator właśnie to jest to, że można łowić grubo, nie skraca to rzutów, a jest dużo mniej strat. Będę nią poszukiwał zarówno tyniowych szczupaków na głębokiej wodzie, jak również próbował na jakichś blatach dużymi gumami. I tak. Gumeczka ruszy do boju na zestawie castingowym. Już pewnie widzę zaskoczenie. 35 gumka na wiosnę? No na wiosnę. Bo rybki zjechały troszkę głębiej. Widać, że stoją na spadach. I zależy mi, żeby dosyć szybko do nich dotrzeć i żeby ta guma nie wychodziła za wysoko, więc spróbujemy tak. O, dobry. Może nie dobry, ale waleczny. Nie no, taka 80. Albo i lepiej. Na gumeczkę się skusił. Zażar. Wow.
O, może teraz się uda. Uff, jest nasz. Głęboko zażarł. Jest. Sezon szczupakowy na Mazurach rozpoczęty. I wypuszczamy rybkę. Dużo frajdy zrobiła. O. No. I już dzień jest udany. Do boju. Okay, właśnie teraz pierwszy rzut. Pierwszy rzut na delikatnego. Można sobie ustawić tutaj hamulczyk dużo delikatniej, żeby nam trzymało. I teraz zobaczymy, jak drugi rzut będzie, bo to zawsze warto sobie pod przynętę ustawić ten hamulec w multiplikatorze, żeby po prostu nie kląć cały czas i nie mieć ciągle splątań. I lata dobrze pod tym obciążeniem. Coś, co jest fajne tutaj, wreszcie multik z terkotką. Będziemy słyszeli piękny odjazd. Ten hamulec. Wygodnie pomyślałem, że przypadkiem sobie nie przestawimy. Ale tak myślę, że na szósteczkę do tego obciążenia powinno być ok. Jak to leci? Bardzo ok leci. Tutaj pod nami jest taka fajna góreczka dookoła 15-20 metrów, a tu wychodzi tak na 9 metrów. Jest dużo drobnicy obklejona, szczyt tej górki jest. Staram się prowadzić w pół wody, ponieważ te drapieżniki widziałem popodnoszone. Tak na czwartym metrze mniej więcej prowadzę gumę. Wstałem tak równomiernie. Natomiast fajne są brania, bo one są dosyć agresywne w tej chwili. Więc takie łowienie toniowe zawsze jest skuteczne, jeżeli tylko namierzymy drapieżniki. Tak one są podniesione i właśnie żerują. Takie opukiwanie dna wcale nie jest dobre.
Daję opaść i zjem. Ot i cała filozofia. Patrzę. Ładnie. Wyścigowiec. Opa. Sam dziubek. Taki dziubecek. Rozmiar wyścigowy. Do wody. Rzucamy po dużego. Trzeba spróbować to nie oboje. Mimo tego, że to majówka, ryby już poschodziły te większe na głębszą wodę, wytarte i stoją pod ławicami i tam się opychają. Podejrzewam, że na płytką wodę wychodzą dopiero wtedy, już jak coś upolują, żeby szybciej strawić, bo jest wtedy cieplejsza tam woda. Bo tutaj mamy, widzę, 11 stopni, to już też jest dobrze. Ale w płytkszych zatoczkach już ta temperatura jest o 2-3 stopnie wyższa i tam mają lepsze trawienie. Natomiast tutaj już widać dużo też drobnicy, dużo leszczy, więc tu przychodzą żerować. A przy trzcinkach pozostały przy trzcinkowce, czyli samczyki takie po 50-60 cm.
Później jeszcze spróbujemy połowić może na jakichś górkach, żeby na jerka coś strzelić. Och ty mor! Miałem go. Jest! I mówiłem, proszę. 3 razy brałem. A to nie dużo, ale jest, patrzcie. 3 razy. No bo to taki łokaz. No widać, że za samiczkami przyszedł mały samiczek. O, i wypluł przynętę w wodzie. Proszę. Śliski jest. Powiem tyle. Jest śliski i to był obślizgun pospolity, który spod trzcin przywędrował tutaj w toń. Tak też było. Taki rozmiar. Wcale nie jest to gigantyczna guma jak na szczupaki. I tak, jeżeli przy jerkach mówiłem, że męczą rękę, jak wielkie takie się stosuje, bo niektórzy łowią naprawdę takimi jerami, to mówię, to nie jest moja bajka. Natomiast gumy lubię duże i lubię łowić gumami. Ten rozmiar, no to uważam, że jest taki może nie standard, jest to trochę tych większych, ale nie boję się go używać tej wielkości gumy na szczupaka. Jest to, powiedziałbym, norma. To jest standardowa wielkość gumy. Tego typu gumka to już jest maleństwo. To już jest maleństwo, ale czasami bywa skuteczne. Zwłaszcza jeżeli zobaczymy, że zaczyna się tarło chociażby uklei, teraz powinno być niedługo. Wtedy drapieżnik przechodzi na żywienie się mniejszą rybką, tak wielkości uklei. I wtedy czasami warto zastosować coś mniejszego. Dlaczego używam dużej gumy? Przede wszystkim dlatego, że jest selektywna. Bardzo często jest tak, że obok dużej samicy pływają mniejsze jeszcze samczyki. No i wiadomo, jeżeli puścimy małą gumę, no to on szybciej zaatakuje tą przynętę. A jeżeli ta guma będzie dla niego za duża, to jest spora szansa, że mamuśka się tym zainteresuje. Poza tym, nie oszukujmy się, bardzo często właśnie mamuśka lubi sobie takiego małego samczyka przekąsić i to jest dla niej odpowiedni rozmiar, na który się połakomi. Takie życie. Siedzi ładna ryba. O, ładny jest. Naprawdę jest ładny.
O, widzę go. On nas też zobaczył. Jest. Ło. Ło. Ależ krokodyl. Znowu zatarł gumę jak zły. A teraz się mam za późno. Chodź. Jest. Uratowany. I znowu. O, oślepił mi gumę. Ale wyjechał. Chodź, pokaż się nam w całej swojej krasie. Jaka zabłoszcz. Kolejny piękny szczupak. Pikszadzik robi robotę. Jak widać, multiplikator też nie jest taki straszny w użyciu. Teraz tego na tą stronę wypuścimy. O. No. I? Z godnością odpłynął.